Przechodzimy do tajemnicy Różańca Świętego, tajemnic bolesnych. Jak zawsze mamy co roku tę tradycję modlitwy różańcowej. Pamiętajmy o tym, że dzisiaj jest Światowy Dzień Modlitw o uświęcenie kapłanów oraz o nowe powołania, szczególnie do naszej archidiecezji gdańskiej. Niech zatem nasza codzienna modlitwa będzie umocnieniem dla naszego Ojca Świętego Leona XIV, naszych biskupów, biskupa Tadeusza, biskupa Wiesława, biskupa Piotra, wszystkich kapłanów, szczególnie tych, którzy idą w procesji w naszym mieście, za cały lud Boży, przynosząc w nim owoce prawdziwej świętości. Jest też to wynagrodzenie za wszelkie grzechy i wszelkie zło. Łączymy się w tej wspólnej modlitwie. Pierwsza tajemnica według wizji błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Pana Jezusa w ogródku było doświadczenie wszystkich grzechów, jakie ludzie popełnili na przestrzeni całych dziejów, a zwłaszcza najcięższych, których dopuścili się również powołani do kapłaństwa, do życia konsekrowanego. Maryja, Twoja Matka, od dzieciństwa uczyła Cię łagodności, dlatego prosimy Ciebie również o pokój na ziemi naszej ojczyźnie.